Siema widzowie, witam was. Siema widzowie, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ogólnie omówimy sobie grę, jaką jest Pets Go. Okej. Jak widzicie, mam już tu trochę rzeczy, jak solotową deskę. Jeżeli ktoś by chciał, można mi wysłać prezenty pod wyświetlony na ekranie nick. Dobrze. Zacznijmy sobie rolować, by nie tracić. Na razie moje pety nie prezentują się za świetnie, bo mój fart jest równy IQ twoim, czyli orzeszka. Jeżeli to oglądasz. Dobra. Nie będziemy dzisiaj robili nic ciekawego, będzie walczył taki pogadankowy odcinek. Zrobimy sobie pewnie jakieś fruty zaraz. No nie wiem, pozbieramy coś, poniszczymy. Teraz mamy już, no, duże. Teraz sobie poniszczymy, a ja wam coś powiem. Na tym kanale będą się publikowały treści z Robloxa, z Tower Defense'ów, bo kocham te gry, i z Pet Simulatorów. Na przykład, jeżeli ten filmik widzicie w poniedziałek, o ile mi się uda go wstawić, to możecie też zobaczyć filmik z FNAFa Tower Defense, tego popularnego, też w poniedziałek, ale one były jakby nagrywane w odstępnych liniach czasowych, jakby, no. Odstępne linie czasowe. <laughs> Nie, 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 nie robię jakiejś fabuły. Niszczymy te coiny, bo i tak tu gówno zawsze dropi, kompletne. Ja te tryhardy, które mają po cholerę tych takich spinów, to człowieku, oni mi imponują. Jakby nie imponują, bo oni pewnie wyszła gra, oni grali w pierwszą minutę, zostawili sobie rolowanie i się dalej roluje, bo oni rolują na przykład przez noc i 24 na dobę rolują. No dobra. Weźmiemy sobie Lucky Potkę. Instant Luck Potkę. Co jeszcze możemy sobie wziąć? Lucky Potkę V. Instant Luck Potkę. Tą potkę, cyk. Lucky Potionkę. I walniemy sobie trochę pineapple. Na spinowanko dobre. Żeby mieć większy fart. Dobra, i teraz rolujemy. Robimy ultra spina. Czy tam rola. Dobra.
No nie! <laughs> Nawet nie było tej animacji, bo jakiś pies w piżamie, kurna, pies furas. No dobra, pufferfish. Zrobimy sobie te fruty, bo te rainbowowe są w sumie dobre. Coś się zjebałem. No, jednak nie, nic nie zjebałem. No, więc okej, okej. Dobra, kręci się. Jeżeli chodzi o kanał, jakby mam kolegów, tak, takie osoby jak ja też mają kolegów. I założyliśmy takie małe coś, jak panowie w garniturach i INC, bo jak widzicie, mój awatar ma na sobie garnitur, ja na sobie nie mam, bo mnie nie stać w Robloxach. Ten garnitur. No. Jeżeli możecie widzieć ten filmik w poniedziałek, mogę wstawić nawet 3 filmiki. Jakby, no. Bo wtedy mam więcej wolnego czasu i to wszystko, bo się nie idzie do szkoły. Dobra, cyk, kraftujemy sobie potki. Widzicie, jestem dużym fanem axolotli. Lubię te zwierzęta, mam nawet plecaczek ich. Sigma, co nie? Mam tu dużo rzeczy. Mi bardzo nie dopisuje fartek, że mam 4000 rolów, a mój najlepszy to jest jakiś Mebo in the Spaceship. To jest niesprawiedliwe. Chociaż nie, nie, nie. Bardzo lubię Meba, bo Mebo jest skibidi. No właśnie. To dlatego mniej więcej. Random Potion. Frogi. Również będę chciał pozbierać sobie teraz relikty na tym filmiku. Cyk. Zaraz przejdziemy do tego pewnie. Trochę pofarmię, bo ja już jestem na takim etapie, gdzie upgrade'y są mega drogie. Jak widzicie, 2,5 miliona to są tylko tyle upgrade'ów. Sprawdźmy, co w ogóle w indeksie jest. Kurna, mam zeza jakieś z tym skakaniem. Uuu, Instant Luck Potion trójka. Kupuję. Kupuję. No, człowieku. Ej, mi pokazuje, że mam tokeny. A, dobra, no, jakieś gówno. Dobra. Oj, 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 człowieku, spodziewajcie się shortsa z Ultra Rolla. Ultra Rolla. Ultra Rolla. No. Muszę się nauczyć mówić, bo z moją dysleksją mózgu może być ciężko. No, więc nasz cel to jest, człowieku, 100 subskrypcji do końca roku. Wiem, jestem takim ambitny, jak pewnie tego nie wbijemy. Ale... O, Rainbow Dice Potion, ty dobrze dropło. Ale 100 subskrypcji do końca roku to mam nadzieję, że będzie sigmastycznie wleci. I udowodnię, że jestem warty więcej niż 2 grosze jako zakładnik. <laughs> No dobra, rolujemy, rolly, rolly, rolly. No. Pewnie nie będę wstawiał jakiejś zbędnej muzyki do tego filmu, bo mnie gównianie słychać i po prostu ta muzyka będzie mnie zagłuszała. Chyba że będę wam robił timelapsy z tego, jaki jestem głupi, no to może zrobię to wam. To może wstawię wam muzykę. Jeśli chodzi o mój opis kanału, to lubię Roblox, to prawda, i lubię też Undertale. Pewnie większość z was wie, co to jest, ale dla tych, którzy nie wiedzą, bo żyją pod kamieniem albo dwoma, no to to jest takie coś, że jesteś Dora the Explorer z patykiem i nawalasz się z innymi. No i w sumie więcej nie chcę wam mówić, bo to będzie zbyt duży spoiler, Dora the Explorer. No, jest już. Dobra, Rainbow Roll będzie teraz. A jakiś Cloud Dog, no nie spodziewałem się psów Freeza, dlaczego nie pink, różowy. Ja dużo strasznie mówię po angielsku. Jak coś, to kot mi krzyczy, to nie dziecko w piwnicy, które wczoraj zamknąłem, nieprawda. Więc nie musicie się bać. Ja się nie boję na razie o YouTube, bo człowieku, ten algorytm jest taki głupi. Jak stawiasz jakieś shortsy, które mają może 2 IQ, to ten algorytm cię od razu. No nie, no kurna. Dobra, widzimy się, kiedy już to przejdę.
They wanna smoke with me. They wanna smoke with me. You a hoe to me. You a hoe. So get away from me. I don't mess with you a fake homie. Keep your AR on the table, fuck a safe homie. Smoking feces, smoking shit.
Jesteście już pewnie po tym, co wstawiłem. Jestem już całkiem daleko. Dobrze mi idzie. Z tego, co widzę. I z tego, co ogarniam. No. Oj, oj, oj. Dobra, idziemy tam. Jest? Jest! Sprawdzimy tam, czy coś tam nie ma. Może. Jakiś duży relikt, drugi relikt. To byłoby spoczko. Staram się robić krótkie filmiki, bo niestety mój iPad ma jakieś 2 IQ i on ma małą pojemność, bo ma 2 IQ. Co się dziwicie? Tak samo jak ja mam IQ, tyle no. Człowieku, jestem youtuberem. Mogę się tak w ogóle <laughs> nazywać z 19 subskrypcjami? Nie wiem. Nie wiem. Choć się domyślam. Dobra, Kalito, jakiś Galito Cat, Tabi.
You have dog. Hamster, skibidi hamster. Bizon. No, jest tutaj co no. Axolot, o, axolotle akurat. A też zauważyliście, że robię jakieś gówniane zakrętki? Teraz sobie piję wodę. Piłem przed sekundą. I jakieś te zakrętki są takie gówniane, naprawdę. Ja wam powiem, że mają to naprawić, bo zgłaszam to na policję. No dobra, nie wiem, co tu będziemy jeszcze robili na tym filmiku. No to szukam dalej. O, tutaj dobrze skryty relikt był. Może tu na tym domie. A, no dobra, tekstura. Brawo, Preston! Tak, uwielbiamy cię! Jeśli chodzi o Prestona, to jest kontrowersyjna osoba moim zdaniem, bo jest jakiś trochę upo. Jakby nie wypowiadając się o nim źle, bo wiecie, współpraca. Dobra, skończymy ten temat w następnym odcinku. Nara!